Jak widzicie Państwo, w historii tego placu zabaw mecz piłki nożnej.
Istniejący wcześniej w tym miejscu plac zabaw był zaniedbany i nie zachęcał do spędzania na nim wolnego czasu. Dlatego mieszkańcy złożyli projekt do budżetu obywatelskiego.
Projekt zyskał akceptację i proszę Państwa, za jedyne 470 tysięcy złotych, proszę popatrzeć, tylko mamy część zabawową, nowoczesną, bezpieczną, kolorową i zachęcającą do zabaw. Mamy również elementy siłowni zewnętrznej, czyli mogą tu również przychodzić osoby w wieku bardziej zaawansowanym, więc jest to zadedykowane nie tylko dzieciom. No i gwóźdź programu, czyli to, o co tak najbardziej chodziło mieszkańcom, czyli boisko do piłki nożnej.
Pojawiły się też elementy małej architektury. Jak zapowiada prezydent, na prośbę mieszkańców plac zostanie w przyszłości doposażony w kosze do gry w koszykówkę. Plac zabaw przy ulicy Basztowej to piąty plac, który powstał dzięki budżetowi obywatelskiemu.